Witam Was, z tej strony Glutas. Witam już w drugim poradniku, jak zrobić takich najbardziej potrzebnych rzeczy na początek. Zrobię jeszcze raz, jeszcze jeden taki poradnik, ten, bo zrobiłem na początku poradnik, jak zrobić kilof, ale stwierdziłem, że nie ma to sensu robić takich na przykład 5 i w każdym poradniku jak zrobić jedną rzecz, dlatego zrobię teraz ostatni poradnik, jak zrobić kilof, siekierę, łopatę, miecz oraz motykę i łóżko. To są takie najbardziej potrzebne rzeczy, można tak powiedzieć, na początek. No dobrze, to zaczynajmy. Żeby zrobić kilof, potrzebne nam będą dwa patyki, które układamy w ten sposób, i trzy deski, które układamy w ten sposób. I widzicie, mamy kilof. Dobrze, kilof mamy już ze sobą. Teraz siekierkę. Potrzebne są dwa patyki i trzy deski, które układamy w ten sposób. O, proszę. I mamy siekierkę. Łopatę, do której potrzebujemy dwa patyki oraz jedną deskę. Może to być, narzędzia mogą też być kamienne, żelazne, diamentowe, także to nie ma problemu. Mamy łopatę. Teraz, żeby zrobić motykę, potrzebne są dwa patyki oraz dwie deski lub kamień, tak jak powiedziałem. I żeby zrobić miecz, potrzebne są jeden patyk oraz dwie deski. Mamy miecz. I ostatnią rzeczą, którą dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić, to jest łóżko. Potrzebne są trzy deski oraz trzy sztuki wełny. Mamy łóżko. I jeszcze chciałem Wam zapowiedzieć, że za około 3 dni, czyli dzisiaj mamy, proszę, dzisiaj mamy czerwiec 8, to o 2 dni, 10 czerwca ukaże się seria z Minecrafta, moja seria, seria moich przygód z gry Minecraft. Chciałem jeszcze polecić użytkownika, który nazywa się BlackBlue94. Cześć, trzymajcie się, nara.